Zak na Instagramie.
Halo?
Halo, Aśka?
Halo?
Asia?
Tak?
Cześć.
Tak, a kto tu?
Kojarzysz, z kim rozmawiasz?
D_Kizak na Instagramie. 100 złotych.
Nie.
Witam.
Asiu, bardzo nieładnie z twojej strony. Dałaś mi do siebie numer. Zgadnij, gdzie dałaś mi numer.
Numer do siebie. Karczma Łódź.
Nie wiem. Karczma Łudzia to już było chyba dawno.
No dawno, ale postanowiłem zadzwonić, bo będę jechał niedługo do Łodzi. Możemy się złapać na małe co nieco.
Ale teraz to wiesz, akurat raczej wszystko jest pozamykane, to
No ale co, możemy na dworcu nawet drineczka wypić, tak?
nie da
Czy nie?
się. No i poczekaj, a gdzie my żeśmy się w ogóle zapoznali? Na tym Tinderze czy na tym Badoo?
Nie, my w karczmie się spotkaliśmy. Dałaś mi do siebie numer. I już tak w sumie powiem ci, no chciałem z tobą coś więcej, nie? Ale się wstydziłem zadzwonić. Paliliśmy, znaczy ja paliłem papierosa wtedy.
A kiedy to było, jak żeśmy się w tej karczmie poznali?
No to już dawno było jakoś, wiesz, Asiu. Powiem ci, że mam ochotę się za kudły chwycić, wytargać, kurde, coś mnie wzięło.
Ja nie mam długich włosów.
Krótkie już masz.
Mhm.
Mhm.
Znaczy krótkie, no.
Co ty się obcięłaś na chłopa, czy co?
Nie wiem, kiedy to było, jak ja chodziłam, bo ja już dawno nie chodzę do karczmy.
Bo ja już się boję ciebie zobaczyć.
Nie.
Dalej jesteś taka sexy?
Mhm. Kurde, nie mogę sobie ciebie skojarzyć, wiesz?
No co ty, Aśka? Mówiłaś, że fajne tatuaże mam.
Ktoś mnie tu, kuźwa, coś mi...
No gdzie, Aśka, klapsa ci strzeliłem, nie pamiętasz? No co ty?
Naprawdę nie wiem.
No jak? No nie, bo przykro mi jest po prostu, bo ja myślałem, że mnie pamiętasz na 100%.
Ja już nie pamiętam, kiedy w czas.
Jeszcze ci powiedziałem, że po tym klapsie to będziesz na stojąco sikała przez tydzień. Nie pamiętasz tego? No co ty? Ty byłaś tak pijana?
I naprawdę ja nie, wiesz, ja dużo osób, jak ja chodziłam, to ja tam dużo osób poznawałam,
No.
ale naprawdę nie wiem. A ty skąd w ogóle jesteś?
Ja z Warszawy, no ale jadę jutro do Łodzi.
Ja tam,
No i tak mówię, jak już tam były klapsy, to możemy pójść krok dalej, nie?
ale z Warszawy to ja no ja z Warszawy to ja raczej z nikim się nie zapoznawałam.
No jak nie, Aśka? Ale zasługujesz na drugiego klapsa.
Kurde, jakiś głos mi coś ten, ale...
Coś ci tam, kurczę, podpowiada, nie? No mówię ci, że my się znamy. Dałem ci buzi w policzek nawet.
Coś mnie tu wkręcasz.
No przestań, Aśka. Mam ci podać Instagrama.
Ona...
Albo ci snapa wyślę, co?
To mam? Ja nie mam snapa.
Mhm, to na Insta ci coś wyślę.
A...
Co?
Nie, no to wyślij mi na Insta, to może cię skojarzę, ale...
No
Trafiony.
No.
dobra, to ci wyślę.
5 złotych.
A co byś chciała zobaczyć?
Pozdro z Trójmiasta, napięty biceps, napięty biceps.
Twoją twarz, nic więcej.
No to wiadomo. Tylko z którego profilu.
Tak. Normalnie, no jak wyglądasz, bo ja nie wiem.
Jak się zapytałem, co byś chciała zobaczyć, to liczyłem, że kurwa w końcu sobie przypomnisz i powiesz tatuaż na lewym policzku.
Coś mnie... Ale w ogóle, a jak masz w ogóle na imię?
Ja? Chris.
No. Jak?
Kazałem do siebie mówić Chris. Tobie się przedstawiłem jako Chris.
Nie, coś mi, tu jest, nie, na pewno z jakimś Chrisem się nie żadnego Chrisa nie znałam.
Aśka, Aśka. Obiecałaś, że mnie będziesz pamiętała. Ja ci mówiłem, nie będziesz mnie pamiętała, bo jesteś pijana. Ty będę pamiętała.
A z kim ja byłam tam wtedy? Z kim ja byłam tam wtedy?
Ja z tobą rozmawiałem na osobności, ale byłaś chyba z ekipą jakąś.
No bo ja na pewno sama tam nie byłam, jak byłam z koleżankami.
Nie byłaś sama na pewno.
No.
Smutno mi, że mnie nie znasz, kurwa. Ja tak wiedziałem, że tak będzie.
Słuchaj, no jak w ogóle kiedy to mnie niby miało być?
Agata Banaś.
W tamtym roku?
5 złotych. Medusa,
Nie, ja poczekaj, już
Co?
wysłałam ci dwa maile, zadzwoń do
da.
Ja się na ciebie... Ja powiem ci tak, że jak ja usłyszałem, że mam delegację do Łodzi, to ja się od razu na ciebie nagrzałem, wiesz?
mojego brata, proszę.
Mhm, tak. Coś mi tu jest jakieś kuźwa wkręcanie.
No. No gdzie? Nie, nie, nie podkręcaj mnie, bo cię jutro podduszę.
Mhm. Znaczy wiesz, ja się na pewno jutro z tobą nie spotkam, bo ja idę do szpitala, to
A czemu? Co się dzieje?
idę na ten, na jeden dzień, na 2 dni.
A po co? Co ci się dzieje?
Mhm.
Co?
No muszę iść do szpitala. Dzisiaj byłam na covidzie, a...
Nie chcesz powiedzieć. Mhm. No dobra, Aśka, to szkoda.
Kurde.
No to co?
Mhm.
Chmielo.
To nie spotkamy się.
7 złotych.
To już nigdy ci nie będę truł dupy w takim razie.
Heho.
No dobrze, no.
Szkoda, pamiętaj.
No trudno.
Diament w życiu się trafia tylko raz i ty go właśnie w tym momencie wypuściłaś.
Kurde, głos mi jest, coś mi, głos mi jest znajomy, coś, głos jakiś,
Ty nawet teraz chyba najebana siedzisz, co?
Ale tak, najebana siedzę, no akurat spałam, wiesz?
Mhm.
No. Akurat teraz to ja nie piję alkoholu. Nie. Ja na tygodniu nie piję, kiedy nie piję, to na imprezach.
Mhm.
A dzisiaj to jest normalny dzień.
No dobra, słuchaj, Aśka, zdrówka ci życzę w takim razie i baw się szampańsko, nie będę ci truł.
No.
Szkoda, myślałem, że coś z tego będzie.
Ty mnie w coś wkręcasz. Ja na pewno to jest, albo jakiś chłopak ci kazał zadzwonić do mnie. Ja na pewno nie znam żadnego Chrisa. Ty coś mnie wkręcacie. Ktoś mnie tu coś mnie wkręca.
Chris. Chris.
Na pewno żadnego Chrisa nie znałam.
Jezus, ty nie to, że znałaś, ty nawet klapsa przyjęłaś od Chrisa. No.
Nie, na pewno nie.
Ta.
To musiało być dawno, dawno, dawno temu, ale ja nic takiego nie pamiętam. Nie wiesz, trzeźwa na pewno nie byłam.
No bo byłaś pijana.
KASZANA 303.
Na pewno w
Ty byłaś
5
karczmie.
najebana jak 150.
złotych. Pozdro Meduska z Gdańska.
Tak, na pewno, jak 250.
Chodziłaś do kibla co chwilę, nie wiem, czy żygałaś, czy ty sikałaś, nie wiem, co ty robiłaś.
Mhm.
Co chwilę była rundka do kibla. Mówię, kurwa, co jest z tobą nie tak?
Tak, kuźwa, ty jakiś kuźwa, ty jakiś kolega tu jest, ale...
Ja jeszcze pamiętam, jak ty, kurwa... Ja pamiętam, jak ty jeszcze mi beknęłaś po piwie w pysk. Wiesz, co to było?
Tak, mhm.
No poważnie ci mówię.
Kurwa, znam jakiś... Może na pewno cię znam, ale kurwa nie na pewno jesteś z Warszawy. I to jest jakiś... Nie mogę głosu rozpoznać.
No jestem z Warszawy, poznaliśmy się w karczmie, no co ty? Wyjebnęłaś browara i mi beknęłaś w mordę i ja ci wtedy klapsa strzeliłem, nie pamiętasz?
Mhm, tak, mhm. Mhm, tak, mhm. Kurwa, głos mi... Kuźwa, kuźwa, kto to jest?
No ja!
No ja, no ale...
Chris!
Wiesz, w tym... Mhm, tak, Chris, ja żadnych Chrisów nie znam.
O Jezus. Ty to jesteś wariatka, wiesz?
Mhm.
Dobra, słuchaj, to cię zaraz napiszę na Instagramie i
Kuźwa, jakiś...
Zaci.
No.
zaprezentujesz się zaraz nago, dobra?
10 złotych. Witam Meduskę, witam cały czat, serduszko na czacie, równa się D.
No tak, ja się prezentuję nago na pewno. Mhm. Tak.
Dla mnie, dla Chrisa.
Mhm, mhm. No.
To czekaj na wiadomość na Instagram.
Kurwa, w głowie.
Co? No po co te nerwy?
A ty wiesz jak w ogóle jak się nazywam?
No jasne, że wiem.
Kuźwa. No jak się nazywam, no?
No a co ty się tak pytasz?
No to powiedz jak się nazywam.
A jak ci powiem? A jak ci powiem, to co?
No.
A jak ci powiem, to co?
No to mi powiedz. No to nic.
No dobra.
<laughs> Nie powiesz.
No a jak ci powiem? Aha, Aśka, czemu ty mi nie wierzysz?
Kurwa, co jest? Co to jest? Co ty kurwa jesteś? Nie wiem, wybudziłam się po prostu już ze snu, bo ja już spałam, bo ja rano wstaję.
Ja jestem Chris.
Dobra, no wyślij mi, dobrze, no to po takim czasie się dopiero odezwałeś. Dobra, wyślij mi to zdjęcie swoje, jak wyglądasz. To, kurwa, to jest głos jakiś znajomy. Ale nie mogę.
Dobra.
No dobra. Jak wiesz, jak się nazywam, no to wyślij.
No dobra.
No dobra, no na razie, no to czekam.
Dobra. No baw się szampańsko. Cześć, czekaj. <laughs> Kurwa nie doczeka. <laughs>